Beata Bołtromiuk, proszę Państwa, mówi do mnie tak: Paweł, ty z Hajnówki szybko na Białowieżę przyjeżdżaj. Ja, to... ja mówię, Beata, ja jestem na hulajnodze, to niemożliwe. Ja na ciebie poczekam. Się doczekała. Czeka, czeka.
Tak, czeka, czekaj.
Dzielnie. <laughs> Proszę Państwa, od paru godzin. <laughs> Beata, a to widzę dyplom, osobowość roku.
A jak? No, no co ty myślałeś?
A dobra, nie będę tych dyplomów pokazywał, bo ty osobowością bez tych dyplomów jesteś.
No to przecież patrzysz i widzisz.
<laughs> Słuchaj, ale żeby nie było to rękodzieło, to bym tak aż nie gnał. <laughs> Bo moja hulajnoga to nie elektryk.
No właśnie nie wiem jakoś.
A, ale fajne, dobra, to mi poopowiadaj o tych swoich tych mm, pracach.
No robię wszystko, tak jak widać. I naczynia użytkowe, i ozdoby, i biżuterię, i świece, magnesy, kubki, anioły.
O, to ceramiczne, tak?
Wszystko. Mam. Tak, to wszystko ceramika.
No dobra, no to co by mi tu się spodobało? Oczywiście ja ci nie zapłacę, ale poglądam. <laughs> Bo moja podróż za jeden uśmiech, to gdzie, gdzie, gdzie ja pojadę?
Nie wiesz, dziś akurat oglądanie za darmo, także ci pozwalam.
O, bo ja w Białowieży jestem, to też trzeba dodać. A Białowieża to... Beata, powiedz, no.
Komercja.
O, widzicie? To nie tylko moje zdanie.
No niestety.
Musisz z Hajnówki do Białowieży tu przyjeżdżać, nie? Żeby jakoś się utrzymać.
No widzisz, no tak jest. No żeby trochę tak coś jakoś się ruszało.
Mhm. Jak twoja pracownia w ogóle się nazywa?
Pracownia Gliniane B B.
I tak znajdziemy ją, tak? Jak B B wpiszemy.
Znajdziemy ją. Tak. Jestem w różnych informatorach turystycznych.
I też w mediach.
I tak, w mediach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku.
No dobra.
No.
No to poopowiadaj. Yy, na przykład to jest bardzo fajna rzecz.
To przeze mnie toczone na kole.
Na kole.
Tak, i to jest buteleczka na oliwkę. Tak wiesz, z samego rana, dobre pieczywko, dobra oliwa, pomidorek.
Mhm. No do, dobra.
Rewelacja. <laughs>
I, I takie coś, żeby powstało. To jakie są etapy?
No. Pierwsze, przygotowanie gliny. Rzucamy na koło, toczymy, kształtujemy, później trymowanie po wyschnięciu, po zdębiałej glinie.
O, fajne. Ja to do pracowni bym przyjechał kiedyś. To gdzie masz swoją w Hajnówce?
Zapraszam, w Hajnówce. Na mojej stronie jest adres.
I tam przeprowadzasz czasami jakieś warsztaty?
Tak.
O, czyli z grupą tam młodzieży, tam dzieciaków
Tak. E, różnie, i rodziny, i czasami indywidualnie.
i rodziny.
Jak wiesz, jak kto lubi, jak kto woli.
No dobra, to przerwałem ci. To tak, najpierw przygotowanie tej gliny.
Tak. Rzucenie na koło, wytaczamy.
Mhm.
Glina sobie tak jeden dzień odpoczywa, dębieje, wtedy trymujemy, żeby wszystkie nierówności powstałe w czasie produkcji zniwelować.
Mhm.
Później schnie, wypalamy na biskwit.
Po biskwicie na biskwit, czyli takie pierwsze pieczenie.
Co to znaczy biskwit? Pierwszy...
O, to jeszcze glina nie ma spieku całkowitego, ale już jest na tyle, wiesz, twarda, żeby ją tak opracować, poszkliwić, wsadzić już do pieca po raz drugi i wtedy na pełną moc, tyle ile glina, na ile jest przystosowana, włączamy i się wypala i powstaje coś takiego fajnego.
Mhm. Stwardniała. No a na przykład jak tak już to robisz, to kształt już wiesz jaki będzie, czy po prostu tak troszeczkę wy- wychodzi?
A to zależy. To zależy.
Zależy.
Bo czasami...
Wiesz, że będzie imbir, imbryk na przykład, ale dokładnego kształtu jeszcze nie zawsze.
Tak, nie zawsze. Mhm, mhm.
Mhm.
Tak, ale przeważnie robię ręcznie, dużo rzeczy robię ręcznie, zresztą widać. <laughs>
No to nic tu nie ma innego, tylko... <laughs>
No kubki są robione przeze mnie na kole.
No dobra, to ja pokażę teraz pracę, bo tak jest du- dużo ich, że to ciężko ogarnąć.
No.
Co to jest?
A jak myślisz, co to jest?
Do, do świeczki, co? Czy nie?
Nie, to jest sowa. Ta jest sowa akurat sobie taka, wiesz, do zbierania kurzu trochę. <laughs> Ale tam wyżej, zobacz, są sowy, które są lampionami.
Mhm.
Wyżej mam żubr, widzisz, jakie fajne? Robione z jednego kawałka gliny, tylko przyczepione ręcznie uszy, yy, ogon, rogi i pysk.
Nie, fajne żubry.
Koty, biedronki, ptaszki, domki, różności. Robię też biżuterię, jakieś zawieszki, tu mam bryloczki, zobacz.
Biżuteria fajna, na pewno się cieszy popularnością.
No raczej tak. Lubią panie takie, takie bibeloty. Tym bardziej, że nie mam takich, wiesz, wygórowanych cen. A robię nie tylko, wiesz, takie, ale też typowo takie, wiesz, jak liść dębu, prawda?
Mhm. To takie zawieszki, tak?
Szy, nie, to są bryloczki, szyszki.
Białowieże.
Widzisz, że ma uchwyt?
Tak, to żołędzie.
Tak.
O, jest, z inicjałami.
Moimi. <laughs>
<laughs> Wiesz, podpis autora musi być.
A jak?
Białowieża.
Tak, to łyżeczka do cukru.
O, fajna ta łyżeczka. Do, mio- do miodu bardziej może.
Też może być, bo nie jest taka głęboka, tylko jest płaska.
Anioły robisz. O, ty tych aniołów to trochę jest.
Robię. Trochę jest. Takie łączki.
Ale Beata, zdarza się, że coś na zamówienie zrobisz?
Tak. Zdarza się. Często się zdarza. Mam osoby, które, wiesz, cały czas cyklicznie coś zamawiają u mnie. I mogę się pochwalić, że mam pracę i w Holandii, i w Anglii, i w Ameryce.
Mhm, to fajne.
Dużo tych rzeczy.
Dużo, aczkolwiek jeszcze mało.
Ale, ale nie wszystkie, bo pe... w Hajnówce została reszta.
Zostają też, tak.
Nie da rady człowiek wszystkiego przewieźć.
No. No a część też mam schowaną już, bo tu mam taki ogródek jeszcze, wiesz?
Mogę zobaczyć?
A już nie ma.
A już nie ma.
No, bo już nie chciało mi się go na nowo, wiesz, wyjmować. I tu mam poidełka i takie różne.
To jest fajne.
A to jest karmnik dla ptaków. Wsypujesz ziarenko i później, gdy ptaszki przylecą, to wydziobują i się stopniowo obsuwa je-, jedzonko.
Twoja pracownia ceramiczna, to jak to się zaczęło? Od którego to roku?
dziewiętnastego, osiemnastego, jakoś tak.
dziewiętnastego. A wcześniej co było?
A wcześniej dekupaż na przykład. Robiłam różne rzeczy, ale tak, tylko że to nie było to.
A, to ty z rękodziełem to za pan brat.
Czegoś mi, czegoś mi brakowało.
Szukałaś swojej drogi. I to jest to?
Oj. Ostatnio y, zapytała mnie jedna osoba, gdybym nie robiła gliny. Gdyby nie było gliny, co bym robiła? Nie mam pojęcia.
To tak samo jak dla mnie zabrać hulajnogę.
I co byś robił?
Nie wiem, co bym robił.
Wiesz, u mnie każdy dzień kończy się wieczornym pobytem w pracowni.
I dzień się zaczyna w pracowni?
Czasami tak, bo są takie rzeczy, które trzeba po kilkunastu godzinach pójść i jakoś tam obrobić, czy uszy na przykład do kubków dokleić, prawda?
Jesteśmy jakby tu i teraz, czyli przy pięknych twoich pracach i powiedz dla mnie, jak się dla kogoś spodoba, ja to będzie oglądał z Gdyni czy z Krakowa, to mogę jak grzecznościowo telefon zostawić?
Tak. Tak. Nie ma problemu. Oczywiście. Oczywiście, że tak. A wysyłam, oczywiście, że wysyłam do osób, które są zainteresowane. Zawsze wysyłam pocztą, bo dla mnie jest najbezpieczniej, bo miałam różne przygody z innymi e, firmami, a Poczta Polska mnie nie zawiodła jeszcze.
No dobra, no to i piękna przygoda twoja.
Tak, zgadza się.
Pędziłem, ale myślę, że warto było to wszystko zobaczyć. Talerze nawet są różne.
Hmm? Deski do krojenia.
Deski do krojenia.
I wiesz, pytają się mnie na przykład, no ale jak na takiej desce kroić? No normalnie, ma silikonowe jeszcze podkładki, żeby się nie ślizgało, tak? I kroisz.
A jeszcze większą też byś dała radę zrobić.
Oczywiście.
Nie, nie ma to ograniczeń.
Nie, nie, nie. Możliwości są.
A czego ci życzyć?
<laughs> Czego mi życzyć? Ładnej pogody, jak najmniej deszczu i zdrowia.
Zdrowia to sąsiad podpowiada.
Tak, tak.
No.
<laughs> Widzisz?
A to fajnie mieć takich dobrych tych. Zawsze można porozmawiać.
Oczywiście, że tak.
W ogóle dzień dobry.
<laughs>
Może tak niekulturalnie, ale
Oczywiście, że fajnie.
Hulajnoga przyjechał do Białowieży, wiesz, no to Wiesz co, ja to zawsze tam myślałem, że coś się kończył, a te stragany, a to trochę ich jest. Przy, może zła nazwa, to może jak to y, nazwać?
Jest, jest, zobacz. Tu jest stoiska handlowe, tak.
Y, stoiska, bo żeby...
No jest dwanaście stoisk.
Y,
Już wiesz, no dużo jest zamkniętych, bo już ta pora, tak, bo gdzieś koło szesnastej zaczynają się zbierać, ale naprawdę można tu kupić wiele rzeczy.
mhm, bo już ta pora, wiesz, to... No i powiedz mi, Beata, o tych turystach, to zatrzymują się u was?
Zatrzymują, oglądają, niektórzy kupują. W ogóle w tym roku jest więcej turystów niż było w tamtym roku.
O, to, to fajnie słyszeć.
Tak, tak. I to są naprawdę z zachodniej części Polski. Poznań, Wrocław, Szczecin.
No tak, no tutaj no nielokalnego mieszkańca nie uświadczysz, to trzeba...
Tak, ale właśnie chodzi o to, że w tamtym roku czy poprzednie lata to była Warszawa. A już tam dalej to tak niekoniecznie ludzie się trochę obawiali różnych, różnych sytuacji, o których słyszało się komentarze w, czy w mediach, w telewizji, prawda? A już ludzie się przekonali, że wcale u nas nie jest tak niebezpiecznie. Ja uchodźcy jeszcze nie widziałam, mieszkam tu od urodzenia. <laughs>
Kochani, co by tam nie mówić, jak będziecie w Białowieży, to możecie zobaczyć cerkiew, możecie nawet do hotelu Żubrówka zajść, ale Beatę i osobowość roku to koniecznie musicie.
Walić śmiało. Tak. Obowiązkowo. <laughs>